No hej, jak to mówią, nawarzyłeś sobie piwa, to teraz je wypij, więc pora na mój kufel. A moim kuflem teraz będzie rozbiórka tego, tego Boxstera. Dzisiaj go rozbiorę, ocenię uszkodzenia, ocenię to, jakie części muszę, muszę do niego zakupić. Więc teraz wrzucam Wam timelapsa. Jak zakończę rozbiórkę, wtedy nagram dokładnie uszkodzenia pod spodem, pokażę Wam wszystkie części, jakie należy nabyć i myślę, że na tym na dzisiaj zakończymy, więc biorę się do roboty. No, jak widzieliście na timelapsie, samochód już yy, rozebrany. Już Wam wszystko pokazuję. I teraz tak, z rzeczy, z rzeczy, które będę musiał zdobyć na, na sto procent. To jest tak, błotnik prawy, lampa, bo niestety tutaj u dołu się ukruszyła, poza tym jest, poza tym jest dobra, więc, więc gdyby nie to ukruszenie, mielibyśmy trochę, trochę mniej, no ale jest uszkodzona, więc, więc muszę ją zdobyć. Belka wzmacniająca pod zderzak, to jest element, element yy, trzymający zamek przedni pod, pod, pod zderzakiem, więc to, no oczywiście zderzak. W zderzaku prawe światło, lewe przeżyło, więc, więc tutaj mamy troszkę, troszkę budżetu uratu-, uratowane. Muszę zdobyć te amortyzatory, które są pod zderzakiem, ponieważ wykonały swoją pracę, przyjęły uderzenie, a są, a są jednorazowe, więc, więc te to muszę zdobyć. Zresztą ten nawet gdy ten akurat nie zadziałał, ale się skrzywił, więc, więc to jest też do, do wymiany. Kilka elementów plastikowych, wykończenie w koło zamka na, na pasie przednim, no i przede wszystkim maska. Maska jest zgięta, rozerwana, więc maska jest do, do wymiany. A teraz sam... A, najciekawsza rzecz. Rzecz, która jest na samym środku z przodu auta, w zderzaku kratka jest cała. Nic się jej nie stało. No wiadomo, troszkę podrapana, ale to i tak pójdzie do, do malowania, ale wszystkie zaczepy, wszystko w niej jest całe. Tutaj mamy rzeczy wymontowane z bagażnika. To są wszystko rzeczy, które nie są To są wszystko rzeczy, które nie są uszkodzone. I sam samochód. Już Wam pokazuję. Mamy tak, mamy ugięty tutaj ten, ten fartuch pasa, pasa przedniego. Sam pas. A, myślę, że jest do wymiany, ale to musi, to musi ocenić blacharz. Najgorzej, najgorzej zmiętym miejscem jest to tutaj, ale nie jestem na tyle, na tyle fachowcem w temacie blacharskim w ogóle. Nie, nie, blacharskie roboty nie są moją, moją częścią motoryzacji, więc tutaj muszę sobie zawołać kogoś, kto to oceni i wyceni przede wszystkim. No i zlecić tego naprawę. Poza tym wszystkie te plastiki, chłodnice, druga lampa, elementy tutaj wewnątrz, wewnątrz w bagażniku, podłużnice przede wszystkim w ogóle nie, się nie, nie ugięły, więc pomimo tego, jak samochód wyglądał, nie ma, nie ma, znaczy no jest, no, no wiadomo, że jest, jest źle, ale mogło być, mogło być dużo gorzej. Tutaj mamy jedną wiązkę, która została ucięta przez łamiący się pas przedni. Ona jest do naprawy. To jest wiązka, która idzie tylko i wyłącznie do klaksonów i czujnika temperatury zewnętrznej. Więc to są uszkodzenia tutaj z przodu. Do wymiany mamy niestety szybę. Nie wiem, jak doszło do jej uszkodzenia. Przypuszczam, że mógł to być ten nieszczęsny telefon, który wziąłem, wziąłem do ręki i uderzył w nią od środka. I rzeczą, która no niestety jest też do, do wymiany, jest poduszka powietrzna. Dobra, więc na dzisiaj to będzie tyle. Oczywiście już Was obrócę. Po raz kolejny zwracam się do, do znajomych i może do kogoś, kto po prostu ogląda. Jeżeli macie jakieś części do takiego Porsche dziewięć osiem siedem, bardzo chętnie. Jestem, jestem w tej chwili <laughs> na zakupie, więc, e, więc chętnie jestem zainteresowany. Jak coś, to się po prostu odezwijcie, napiszcie w komentarzu, że macie elementy do takiego samochodu i jakoś się, jakoś się ze sobą skontaktujemy. Więc e, no tyle na dzisiaj. Nic, nic tu więcej nie ma do, do pokazywania. Następną, następnym etapem będzie szukanie części i na pewno zaproszenie tutaj do mnie mm, blacharza, żeby sobie to obejrzał, ocenił, powiedział mi, ile będzie mnie ta naprawa kosztowała. Więc na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was i do następnego. No, w następnym odcinku wyceniamy.